Rezerwy Śląska Wrocław w drugiej lidze, MKS Kluczbork w barażach, Odra Skrzynie Zając Bytom Odrzański, Unia Turza Śląska, Stal Brzeg i Grupa Chmiel Polonia Słubice spadają do czwartej ligi. Sezon w trzeciej lidze zakończony, choć wciąż nie znamy odpowiedzi na wszystkie pytania. Zapraszam na podsumowanie ostatniej kolejki sezonu zasadniczego. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii BabiarczukOLubuskimSporcie, który wraca po krótkiej przerwie. Z różnych powodów w zeszłym tygodniu nie udało się tego odcinka nagrać, za co najmocniej Was przepraszam, ale w tym nadchodzącym czasie dużo tego będzie, to tak słowem wstępu, dlatego że zakończył nam się sezon w trzeciej lidze, kończy nam się sezon dzisiaj, bo nagrywam ten odcinek w środę w wojewódzkiej czwartej lidze. W weekend też zakończy się sezon w zielonogórskiej i gorzowskiej okręgówkach. Do tego dzieje się też, jeśli chodzi o inne dyscypliny, między innymi o koszykówkę i Orlen Zastal Zielona Góra, który tworzy swój skład na przyszły sezon. Znamy już trenera i rozgrywającego między innymi. O Zastalu też będzie odcinek w najbliższym czasie. Dzisiaj krótko, to zobaczymy. Podsumowanie tego, co działo się w ostatniej kolejce i podsumowanie też sezonu w wykonaniu jednej drużyny, takie częściowe, bo będę chciał się też skupić na każdym lubuskim trzecioligowcu w najbliższym czasie i pewnie w jednym odcinku zawrzeć podsumowanie co najmniej dwóch drużyn, też nagrać coś dłuższego o czwartej lidze, więc naprawdę myślę, że tego kontentu w najbliższym czasie będę dostarczał Wam, a przynajmniej postaram się dostarczyć Wam sporo. Poza tym też, jak już widzicie po naszym Facebooku, zaczyna żyć nam ten sezon ogórkowy, kwestia transferów, zmian zawodników, zmian przynależności klubowej przez zawodników, więc naprawdę ten najbliższy okres w piłce, ale nie tylko, będzie ciekawy. Na początek tradycyjnie jeszcze zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, kto jeszcze tego nie robi, i oczywiście też śledzenia wszystkich naszych kont w serwisach społecznościowych, czyli na Facebooku, na TikToku, na Instagramie, na Spotify'u również możecie słuchać tych podcastów, więc czy też vlogów, znaczy tych vlogów w formie podcastu, o, tak należałoby powiedzieć. Więc generalnie do tego zachęcam. A teraz już przechodząc do meritum, to zanim o trzeciej lidze, to dwa słowa o sprawach absolutnie palących, myślę, wszystkich fanów futbolu w tym kraju, czyli o kadrze, bo dzieje się w niej bardzo, bardzo źle i no, ja powiem tak, w tej sytuacji, którą mamy, to chyba nie ma osoby w tym kraju, która znajdzie racjonalne argumenty, by przekonać innych do obrony Michała Probierza. Wydaje mi się, że tych argumentów po prostu nie ma. Nagrywam ten odcinek też już po tym, jak pojawiła się informacja na temat tego, że Michał Probierz zostanie Nadal selekcjonerem reprezentacji Polski po tej rozmowie w cztery oczy z prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezarym Kuleszą, który ma pełnić rolę mediatora w sporze między selekcjonerem a Robertem Lewandowskim. Nie wiem jak wy, ale ja szczerze mówiąc tego nie widzę i kto jak kto, ale chyba Cezary Kulesza to nie jest najodpowiedniejsza osoba do bycia mediatorem w sporze między swoim przyjacielem, czy też bardzo dobrym kolegą, bo takim jest Michał Probierz i wszyscy doskonale o tym wiemy, a byłym już kapitanem reprezentacji Polski, legendą tej kadry, najwybitniejszym polskim piłkarzem w historii, etc., etc. Boję się, że to się po prostu nie uda. Natomiast jeśli chodzi o całą tę sytuację, to oczywiście Robert Lewandowski nie jest bez winy. Robert Lewandowski to nie był, co już myślę możemy spokojnie powiedzieć, najlepszy kapitan w historii tej kadry. Natomiast to, w jaki sposób został potraktowany, to w jakim momencie ta decyzja została ogłoszona, w jaki sposób została mu przekazana. Przypominam, że w piątek Robert Lewandowski był w Chorzowie podczas meczu towarzyskiego z reprezentacją Mołdawii i powiem szczerze, ja nie wierzę, że ta chęć zmiany kapitana u Michała Probierza to się urodziła w sobotę czy nagle w niedzielę. Sądzę, że ta myśl kiełkowała już wcześniej, więc jeśli ona była i chciał ją zakomunikować Robertowi, to trzeba było mieć jaja i zrobić to w cztery oczy, a nie dzwonić w niedzielę gdzieś tam wieczorem i przekazywać mu te informacje. Te wyciąganie w ogóle tych rzekomych słów, które Robert mówił czy nie mówił, bo w sumie tego nie wiemy, to była rozmowa ich tak naprawdę dwóch, słowo przeciwko słowu, ale wyciąganie tego na konferencji prasowej to jest po prostu cios poniżej pasa. Mam na myśli tutaj mówienie o tym, jak skomentował kwestię opaski, czy że zaproponował tę wersję z tym, żeby powiedzieć, że to on sam zrezygnował z tej opaski. No jakby nie jesteśmy w stanie już teraz tego zweryfikować, bo tutaj będzie, tak jak powiedziałem, słowo przeciwko słowu, no musiałoby wyciec nagranie z tej rozmowy, a pewnie to się nie stanie. Natomiast podgrzewanie całej tej atmosfery na 2 dni przed jakże ważnym meczem, który ostatecznie przez reprezentację został przegrany, co może bardzo skomplikować drogę do wywalczenia sobie awansu na mistrzostwa, no to powiedzmy sobie wprost, to wszystko jeszcze bardziej przekonuje do tego, że Michał Probierz nie powinien z tą reprezentacją pracować, bo ani sportowo się nie broni, ale ani organizacyjnie, ani wizerunkowo, ani jeśli chodzi o to zarządzanie kryzysem, który mamy, to wszystko po prostu dzisiaj tylko i wyłącznie dowodzi temu, że po prostu jego w tej kadrze już być nie powinno. No ale niestety jest i pewnie jeszcze przez jakiś czas będzie, niewykluczony nawet, że do końca tych eliminacji, że być może dopiero wtedy Cezary Kulesza przejrzy na oczy i podejmie tę decyzję o zmianie selekcjonera.
Druga kwestia jakże istotna. Cezary Kulesza całkiem niedługo już wygra wybory. W zasadzie to już je wygrał, bo będzie jedynym kandydatem na stanowisko prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, więc w zasadzie ma drugą kadencję w kieszeni. No i tutaj też wielkich zmian, jeśli chodzi o organizację tego związku i jakiekolwiek zabiegi PR-owe spodziewać się nie możemy, bo po prostu będzie to wyglądało tak, jak wyglądało do tej pory, a może jeszcze gorzej. Choć pytanie, czy gorzej się da. Więc puentując, no moje zdanie jest takie, że absolutnie w tym sporze podpisuję się pod tym, co powiedział wczoraj Artur Wichniarek. On, myślę, zawarł w tej swojej wypowiedzi pomeczowej wszystko, do niej Was odsyłam, a więc to powinien być ostatni mecz Probierza. Na gwałt powinna zostać dokonana zmiana poszukiwania nowego selekcjonera i jak najszybciej do tej kadry powinien wrócić Robert Lewandowski, choć istotnie zastanowiłbym się, czy w roli kapitana, czy nie jednak w roli być może nawet takiego zawodnika, który niektóre mecze będzie odpuszczał, te mniej istotne, ale pojawił się w absolutnie newralgicznych spotkaniach, a takie nas czekają przecież we wrześniu z Holandią. Tu może mniej, bo wiadomo, realnie szansa na uzyskanie punktów będzie raczej niewielka, ale ten mecz z Finlandią niewątpliwie będzie kluczowy w kontekście tych eliminacji. No ale jak będzie, to chyba wszyscy wiemy i chyba na dzisiaj nic nie wskazuje na to, by miała się dokonać jakaś zmiana. To tyle w kontekście reprezentacji. I zachęcam Was oczywiście także do tego, by w komentarzach wyrazić swoje zdanie, co Wy sądzicie, chociaż powiem szczerze, jak będzie tutaj chociaż jeden głos broniący Michała Probierza, to będę zaskoczony. O ile myślę, że kwestia tego sporu z Robertem Lewandowskim, to pewnie tutaj głosy są trochę podzielone i różne jakby zdania na ten temat, o tyle jakby sama praca, myślę, selekcjonera w kadrze oceniana jest przez, no myślę, zdecydowaną większość w ten sam sposób, ale mimo wszystko komentarze są do Waszej dyspozycji. Czekam na to, jakie Wy macie zdanie na temat tego, co się dzieje wokół kadry i też wokół związku, bo tutaj na te problemy, myślę, trzeba wizerunkowe zwłaszcza patrzeć szerzej. A jeśli chodzi o grupę trzecią Betclic trzeciej ligi i tę ostatnią 34. kolejkę, to spójrzmy sobie w ramach przypomnienia jeszcze na wyniki tej serii gier. No i kilka ciekawych rozstrzygnięć na pewno, które miały jeszcze znaczenie w sobotę i w niedzielę, ale w związku z tym, co zadziało się wczoraj, to też niektóre te wyniki trochę znaczenie przestały mieć, a za chwilę mogą w ogóle go nie mieć. Więc tak, zanim o tym, co działo się w tej kolejce, to jedna bardzo ważna informacja jest taka, co myślę, że do wszystkich albo do większości już pewnie dotarło, że w związku z nieotrzymaniem licencji na grę w drugiej lidze przez Kotwicę Kołobrzeg i Wisłę Puławy, która oczywiście i tak de facto z ligi spadła, zmienił nam się układ baraży. Tak naprawdę Kotwica tutaj zamieszała bardziej aniżeli Wisła Puławy, chociaż w sumie Wisła też, bo Ma to wpływ na rezerwy Zagłębia, ale do brzegu. Rekord Bielsko-Biała to jest drużyna, która miała grać w barażu i miała trafić na zwycięzcę pary Błękitni Stargard MKS Kluczbork, czyli potencjalnie mogłaby zespół z grupy trzeciej Betclic trzeciej ligi jeden zablokować w momencie, gdyby MKS ten baraż wygrał, no bo wtedy nikt by się nie uratował, bo spadłby Rekord. Ale to już jest nieaktualne, dlatego że Rekord się utrzymał w rozgrywkach. W barażach gra Olimpia Grudziądz i ona, znaczy ona i tak miała grać w tych barażach, ale ona przeskoczyła pięterko wyżej w tabeli, więc ona zagra ze zwycięzcą tej pary. Ten mecz swoją drogą odbędzie się dzisiaj, więc no pewnie jak będziecie słuchać większość z Was tego odcinka, to już będziecie znać rozstrzygnięcie tego meczu. Natomiast w drugiej parze miała grać drużyna zwycięzca pary z grup pierwszej i czwartej, czyli m.in. rezerwy Legii tam są i Podhale Nowy Targ, jeśli się nie mylę. A miał to być właśnie zespół Olimpii Grudziądz, czekający na zwycięzcę tej pary, ale <laughs> wiemy już, że nie będzie, bo będą to właśnie rezerwy Zagłębia Lubin, które skorzystały na tym, że Wisła Puławy nie otrzymała licencji. W zasadzie z góry już poinformowała kilkanaście dni temu o tym, że w ogóle nie będzie nawet próbowała się starać o grę w drugiej lidze w przyszłym sezonie, bo po prostu nie ma na to środków, sytuacja finansowa klubu jest fatalna i maks, co może być w przyszłym sezonie, jeśli chodzi o Wisłę, to walka w trzeciej lidze. A więc efekt jest taki, że choćby porażka Stilonu z soboty może okazać się kompletnie już bez znaczenia. Przechodząc do wyników, do konkretów, to ostatnie lubuskie derby mieliśmy w tej serii gier, no i nie było w nich niespodzianki. Carina Gubin wygrała pewnie u siebie, mimo że oficjalnym gospodarzem meczu oczywiście była Polonia, to mecz rozgrywany w Gubinie z uwagi na modernizację obiektu w Słubicach, wygrany pewnie przez Carinę 3-0. Carina finalnie kończy sezon na czwartym miejscu. Na takie dłuższe podsumowanie sezonu w wykonaniu Cariny, bo tutaj naprawdę wiele wątków na to się składa, wiele ważnych kwestii, ale też sprawa tego, jaka jest przyszłość Cariny. Na to poświęcę jeszcze osobny odcinek, natomiast w kontekście tego meczu takie krótkie podsumowanie i wniosek jest taki, że po prostu zabrakło Carinie bardzo, bardzo mało na finiszu tej ligi, w zasadzie 6 punktów. Jak sobie spojrzymy na tabelę, to dobrze to widać, że 6 punktów Carinie zabrakło do drugiego MKS-u Kluczbork, z którym była w stanie nawet wygrać na finiszu ligi, była w stanie pokonać rezerwy Miedzi Legnica, zremisować na trudnym terenie we Wrocławiu, ale potraciła punkty na zespołach jednak z dołu tabeli. Wydaje się, że to koniec końców było kluczowe. No wiadomo, ta porażka z Podlesianką Katowice choćby, no ale nie tylko. Generalnie i tak Carina w końcówce sezonu nie była zależna już tylko i wyłącznie od siebie, natomiast no nie ma co ukrywać, te straty punktów na zespołach z dolnej części tabeli, też remis ze Stilonem u siebie, to wszystko sprawiło, że ostatecznie tego drugiego miejsca zająć się nie udało. Ale tak jak powiedziałem, tutaj na takie szersze jeszcze przedstawienie całego sezonu historycznego, absolutnie fantastycznego w wykonaniu Gubinian przyjdzie jeszcze czas. Jeśli chodzi o Carinę, to tutaj też warto zwrócić uwagę, że ta wiosna była w wykonaniu zespołu Grzegorza Kopernickiego chimeryczna, bo był okres bardzo dobry, ale był okres też dołka meczów przegranych, ale tak jak powiedziałem, jeszcze do tego wszystkiego przejdę, więc Carinę dzisiaj zostawiamy z boku. Podobnie w kwestii Polonii, która no, po prostu przegrała kolejne spotkanie, natomiast najważniejszy mecz sezonu dla niej wiemy, odbył się w środę w Krośnie Odrzańskim, finał Wojewódzkiego Pucharu Polski. Duża sprawa, że zespół Krzysztofa Kaczmarczyka w ogóle do tego finału się wdrapał, że przy tych wszystkich problemach, które miał, zarówno sportowych, jak i organizacyjnych. Natomiast jeśli chodzi o tę ostatnią serię gier, to tutaj ważne zwycięstwo gwarantujące to drugie miejsce odniósł MKS Kluczbork, który 3-0 pokonał Lechię Zielona Góra, pokonał w pełni zasłużenie. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że MKS po prostu był najlepszą drużyną i teraz to zobaczycie w tabeli, jeśli chodzi o 2025 rok. Kapitalna forma drużyny Łukasza Ganowicza. Oni po prostu na to drugie miejsce zasłużyli. Tym bardziej na pochwały też zasługuje fakt, że wśród tych trzech porażek MKS-u jest właśnie zwycięstwo Cariny, która, zauważcie, MKS Kluczbork wygrał 10 z ostatnich 11 spotkań. Przegrał tylko jedno, to właśnie w Gubinie z Cariną, więc to z jednej strony pokazuje, jak kapitalnym zespołem dysponował Grzegorz Kopernicki w tym sezonie i wydaje się, że jednak można było wykręcić jeszcze więcej, że jeszcze trochę tej cytryny wycisnąć można było z tej drużyny, mówiąc kolokwialnie, a z drugiej strony kapitalna wiosna, rewelacyjna wiosna zespołu Łukasza Ganowicza, który, tak jak widzieliście, punktował kapitalnie w tym roku, nawet minimalnie lepiej od rezerw Śląska Wrocław. No i co zaskakujące, to myślę trzecia pozycja jednak w tym zestawieniu też Astro Energy Warty Gorzów, o której znowu to powiem, Często mam wrażenie tej wiosny i w ogóle w tym sezonie zapominamy, a Paweł Posmyk naprawdę wykonał kapitalną robotę z tą drużyną i to był też fantastyczny sezon dla Warty, historyczny, no bo zakończony na jakże wysokim piątym miejscu. Jeśli chodzi o MKS Kluczbork, najlepsza obrona, najlepszy atak w 2025 roku w tej lidze, najlepsza obrona, biorąc pod uwagę całe rozgrywki, minimalnie gorszy minimalnie gorsza ofensywa od rezerw Śląska Wrocław, no ale jak masz w swoim składzie Dawida Wojtyrę i Patryka Tuszyńskiego, którzy wspólnie pakują 35 razy piłkę do bramki rywali, co jest niemalże połową twojej zdobyczy, no to nic dziwnego, że wykręcasz taki rewelacyjny wynik i taki rewelacyjny sezon. Pytanie, jak ten sezon się ostatecznie dla MKS-u zakończy, czy awansem do drugiej ligi, czy też nie. Tym niemniej, raz jeszcze podkreślam, duży szacun dla zespołu Łukasza Ganowicza za ten sezon, za tę formę w ostatnich tygodniach, bo oni naprawdę grali kapitalnie i po prostu należą im się duże słowa uznania. A na zgoła przeciwnym biegunie, jeśli chodzi o tę ostatnią serię gier, był CFB Stilon Gorzów, który przegrał 0-1 z LKS-em Goczałkowice Zdrój. Mecz kończył w dziewiątkę po dwóch czerwonych kartkach, m.in. dla Filipa Wiśniewskiego. W konsekwencji dwóch żółtych oczywiście. Na koniec jeszcze po meczu też w konsekwencji dwóch żółtych czerwoną kartkę zobaczył Szymon Czajor. Generalnie mnóstwo kontrowersji, mnóstwo pretensji gorzowian po tym spotkaniu do arbitra tego meczu, a zresztą posłuchajcie sami fragmentów tych wypowiedzi, co mówili Mateusz Konefał, ale także jego podopieczni.
W takim momencie, kiedy wiedzą, że jest mecz o bardzo dużą stawkę, jak obejrzymy sobie Ekstraklasę, pierwszą ligę, no to tam nawet w pierwszej lidze potrafią dać najlepszych topowych sędziów z Ekstraklasy, a tutaj w takim momencie przysyła się takiego sędziego, który nie panuje kompletnie nad tym, co się dzieje na boisku.
To my obrywaliśmy tak naprawdę najbardziej na zdrowiu, a chłopaki z Goczałkowic nie dostawali żadnego upomnienia, żadnej kartki, tak nawet żółtej. U nas tak naprawdę te dwie kartki żółte, co chłopaki dostawali, podwójne, tak, to były za jakieś tak naprawdę błahostki. Także no jestem naprawdę mega poirytowany
I oczywiście sytuacja dzisiaj jest taka, jak mówiłem na wstępie, że Stilon tak naprawdę mimo tej porażki może się utrzymać i myślę, że się utrzyma, bo w moim odczuciu rezerwy Zagłębia po prostu to utrzymanie sobie wywalczą, a jeśli nie one, no to zawsze jest jeszcze ta opcja w postaci MKS-u Kluczbork, ale powiem szczerze, jeśli miałbym być kibicem Stilonu i obstawać za którąś wersją i liczyć na którąś drużyn, to liczyłbym mimo wszystko na to, że po prostu rezerwy Zagłębia Lubin swój baraż wygrają i w lidze się utrzymają i w ten sposób zapewnią też to miejsce w trzeciej lidze na kolejny sezon Stilonowi, a tym samym też i rezerwy Stilonu nie spadną do okręgówki, bo gdyby Stilon spadł do czwartej ligi, to siłą rzeczy Jego rezerwy od razu też polecą do klasy okręgowej, mimo że w czwartej lidze to utrzymanie sobie zapewniły. W każdym razie nie da się ukryć, że finisz ligi nie był dobry w wykonaniu zespołu Mateusza Konefała. On nie był też może zły, ale inaczej, nie był wystarczająco dobry, by nie oglądać się dzisiaj na nikogo i żeby ze spokojem już myśleć o kolejnym sezonie. Bo jak sobie spojrzymy na statystyki, jak to wyglądało w ostatnich 5 kolejkach, to sami widzicie wszystkie zespoły, które były w pobliżu Stilonu, które były jego bezpośrednim rywalem w walce o utrzymanie, czyli Górnik Polkowice, czyli Górnik 2 Zabrze, czyli Pniówek Pawłowice nawet, o którym Wam przecież jeszcze nie tak dawno mówiłem, że jest w potwornym kryzysie i przegrywa mecz za meczem. Wszystkie te zespoły punktowały lepiej od Stilonu. Nie da się ukryć, że ten remis bezbramkowy w Słubicach to może się za kilkanaście dni odbijać Stilonowi czkawką, bo gdyby w tym spotkaniu zainkasował komplet punktów, miałby ich przed meczem z LKS-em oczywiście dwa więcej i nie musiałby w tym meczu grać o 3 punkty. Oczywiście grałby o zwycięstwo, ale nawet remis dawałby przy tym układzie, który mamy dzisiaj, utrzymanie gorzowianom w rozgrywkach, więc no generalnie sytuacja byłaby inna. Do tego wiemy też niewykorzystana szansa w Gubinie, bo tam Stilon też mógł sięgnąć po 3 punkty. Więc no generalnie sami sobie mogą być tylko i wyłącznie, sami sobie są winni gorzowianie, tylko do siebie mogą mieć pretensje, jeśli ostatecznie z tej ligi spadną, a to może się naprawdę okazać dużym problemem dla klubu, który już, mówiłem Wam o tym wielokrotnie, w zeszłym sezonie robił wszystko, by za wszelką cenę wygrać Pro Junior System, po to, by zgarnąć 400 tysięcy złotych i załatać dziurę budżetową. W tym sezonie, to już tak przechodząc do Pro Junior System, spójrzmy sobie na klasyfikację. Tego pierwszego miejsca nie obronił, to pierwsze miejsce zajęła Lechia Zielona Góra, ona zgarnia 400 tysięcy złotych premii, 300 tysięcy leci na konto Ślęzy i teraz tak, jeśli Stilon z ligi spadnie, nie otrzyma 200 tysięcy, tylko 100, a więc dużo mniej niż w zeszłym sezonie. Jakoś te 300, brak tych 300 tysięcy, no trzeba będzie ukryć, jakoś trzeba będzie w tym budżecie te pieniądze nazbierać. Stal Brzeg oczywiście 50 tysięcy za czwarte miejsce, też połowa stawki z uwagi na spadek, więc te problemy finansowe mogą być jeszcze większe, a już w ostatnich dwóch sezonach były sygnały, że ta sytuacja nie jest optymalna, że mówiąc wprost nie jest różowo. No ale wiadomo, jeśli chodzi o Stilon, to To po prostu jest wyczekiwanie tego, co się stanie. Sytuacja trochę podobna do Warty, z tym, że Warta w zeszłym sezonie była pogodzona już z tym, że spada do czwartej ligi, bo w pewnym momencie wydawało się, że Radunia jednak z drugiej ligi się nie wycofa, no ale wiemy, ostatecznie krótko przed startem ligi się wycofała i to warciarzy uratowało. No i dzisiaj nie byłoby tego kapitalnego wyniku Pawła Posmyka. To też jest paradoks. Drużyna, która sportowo spadła do czwartej ligi, dzisiaj kończy rozgrywki trzeciej ligi w bardzo podobnym składzie. Nie takim samym, ale w bardzo podobnym składzie na piątym miejscu. To też pokazuje, że piłka naprawdę potrafi być nieprzewidywalna. Jeśli chodzi o Stilon jeszcze, no to mam wrażenie, że jednak czegoś zabrakło tej drużynie Mateusza Konefała w końcówce sezonu, że Mateusz Konefał wydawało mi się, że to będzie idealny facet do roli strażaka. Zresztą pamiętacie, mówiłem o tym, że z jednej strony nie byłem zwolennikiem tego, by Łukasza Maliszewskiego zwalniać. Uważałem, że on powinien jeszcze dostać szansę, ale jednocześnie akurat wybór Mateusza Konefała wydawał się bardzo racjonalny, no bo to jest facet, który po prostu w Warcie regularnie musiał gasić pożary, wskakiwał, nawet były sytuacje, kiedy wskakiwał do drużyny w trakcie sezonu i po prostu ją przed tym spadkiem ratował. Ale z drugiej strony poprzedni sezon i ten pokazują, że chyba jednak coś się zmieniło, jeśli chodzi o Mateusza Konefała, w sensie nie ma chyba tego takiego pierwiastka, być może szczęścia, być może czutki, jak zachować się w konkretnych meczach, w konkretnych momentach, bo no jakby nie patrzeć, drugi raz sportowo ten zespół nie był w stanie zapewnić sobie utrzymania. Oczywiście jakby pewne okoliczności sprawią finalnie, że Stilon w tej lidze może się utrzymać, ale umówmy się, on się sportowo w tej lidze nie utrzymał. To efekt będzie tylko i wyłącznie tego, że Kotwica Kołobrzeg ma potężne problemy finansowe i nie może zagrać w drugiej lidze. No niech nikt nie próbuje Wam wmówić tego, że Stilon utrzymał się sportowo, bo Stilon sportowo się w tej lidze nie utrzymał i skorzysta, tak jak i Warta skorzystała w zeszłym sezonie na wycofaniu Raduni Stężyca, tak Stilon skorzysta po pierwsze na wycofaniu, czy też na braku licencji dla Kotwicy Kołobrzeg, ale też i dla Wisły Puławy, bo dzięki temu zagra w tych, że barażach zagrają rezerwy Zagłębia Lubin, a gdyby tak nie było, gdyby to była właśnie Wisła Puławy, no to już dzisiaj wiedzielibyśmy na 100%, że dwie drużyny z drugiej ligi lecą do grupy trzeciej i jest w zasadzie tylko już nadzieja w przypadku Stilonu byłaby w MKS-ie Kluczbork, więc generalnie sportowo ten zespół nie był w stanie zapewnić sobie utrzymania. Tutaj też, jeśli chodzi o Stilon, myślę, że można to rozbierać na czynniki pierwsze i też pewnie więcej jeszcze o Stilonie w najbliższym czasie na tym kanale usłyszycie.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Miało być jeszcze kilka słów o Odrze, ale w trakcie uznałem, że zostawię sobie temat Odry na odrębny odcinek, bo w zasadzie wiele na temat tego ostatniego meczu ze Ślęzą Wrocław do powiedzenia nie mam, bo też tego meczu nie widziałem, a jednocześnie w zasadzie tutaj zaczniemy się już rozbijać o kwestię podsumowania sezonu, o to, kto zostaje, kto odchodzi. To też możecie zresztą dowiedzieć się z tego, co pisałem na naszym profilu na Facebooku. Ta sytuacja też jeszcze się zmienia, bo niektóre z nazwiska są pod znakiem zapytania, więc generalnie myślę, że tak jeszcze zbiorczo to Odrę po prostu podsumuję sobie w najbliższym czasie i rozbiorę Wam też na czynniki pierwsze, jak moim zdaniem, czy też co moim zdaniem sprawiło, że ten zespół finalnie w tej lidze nie był w stanie się utrzymać, choć też trzeba powiedzieć, że tutaj no, tych czynników naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo dużo i mimo że ta końcówka sezonu wyglądała lepiej, to przestrzegałbym przed myśleniem, że gdyby Michał Kowbel przyszedł miesiąc wcześniej, to Odra na pewno by się utrzymała. Pokażę Wam tylko raz jeszcze, jak wyglądała forma Odry, tak puentując ten odcinek, jak wyglądała forma Odry po przyjściu Michała Kowbela, ile punktów Odra zdobywała, teraz to możecie zobaczyć. I oczywiście to był progres w stosunku do tego, co mieliśmy na końcówce kadencji Macieja Góreckiego, ale tak punktując, Odra i tak by się w lidze nie utrzymała, gdyby tak punktowała całą wiosnę. Więc naprawdę przestrzegałbym przed takim myśleniem, że ja nie mówię, gdyby Michał Kowbel być może przyszedł w zimie, kto wie, może by ten zespół poskładał. Ale jeśli chodzi o Odrę, to zima też była dużym problemem. Naprawdę tutaj jest dużo, dużo składowych. Nie chciałbym o nich teraz mówić, bo jak zacznę, to za chwilę ten odcinek rozrośnie nam naprawdę do bardzo długiego formatu. Zachęcam Was do tego, byście byli czujni, bo tak jak mówiłem, dużo treści chcę tutaj i kontentu podrzucać w najbliższym czasie, nie tylko jeśli chodzi o futbol i każdy z tych sześciu naszych trzecioligowców sobie skrupulatnie przeanalizuję i też podzielę się z Wami tymi wnioskami. Podobnie w przypadku świeżo upieczonego trzecioligowca, czyli Stali Jasień, tutaj też szykują się ciekawe rzeczy i ciekawe informacje, być może jeszcze przed weekendem, więc bądźcie czujni. Za dzisiejszą aktywność i obecność bardzo Wam dziękuję, zachęcam i odsyłam jak zawsze do komentarzy, abyśmy podyskutowali, pospierali się na temat tych kwestii związanych z ostatnią kolejką i tymi ostatnimi tygodniami Ligi A w najbliższym czasie też śledźcie nas, bo dużo będzie się działo, jeśli chodzi o lubuski futbol. Trzymajcie się, do zobaczenia.